Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Canal- Fioletowego, w którym przedstawię dziesięć kanałów z numerem dwa w D V B T w swoich krajach. Miejsce dziesiąte. Czechy, C T dwa. Miejsce dziewiąte. Słowacja, dwojka. Miejsce ósme. Włochy, Rai due. Miejsce siódme. Hiszpania, La dwa. Miejsce szóste. Niemcy, C D F. Miejsce piąte. Francja, France dwa. Miejsce czwarte. Portugalia, R T P dwa. Miejsce trzecie. Wielka Brytania, B B C dwa. Miejsce drugie. Irlandia, R T E dwa. I miejsce pierwsze. Holandia, N P O dwa. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dziesięć kanałów z numerem dwa w D V B T w swoich krajach. Ja Wam dziękuję za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Canal minus Fioletowy. Cześć!